Nowa sylwestrowa kolekcja Fluffa. Znajdziemy w niej perfumy, błyszczyk do ust z brokatem, mgiełkę do ciała i włosów również z brokatem. Chyba wszystko jest z brokatem, bo mleczko również. Brokat w żelu oraz balsam do ciała.
Robimy szybki testing w aucie. Zobaczcie, jak te opakowania maczują z moimi paznokciami. Przypadek? Nie sądzę. Okej, jako pierwszy brokat w żelu. To jest mocne. Zobaczcie.
Daje mi totalnie vibe euforii.
Balsam do ciała z brokatem. Nie jestem w stanie stwierdzić, czym pachnie, ale jakby jakimiś takimi piankami marshmallow. Mgiełka do włosów z brokatem. I tutaj tego brokatu już jest sporo. Czas na mleczko do twarzy. I znowu taki słodki, piankowy zapach. Ale się błyszczy. I na sam koniec błyszczyk. Wygląda zacnie. Jak on pachnie? Pachnie takim słodkim mleczkiem w tubce. I nie klei się. Ten błyszczyk to będzie mój ulubieniec.